Moi drodzy, na dzisiejszych wrapsterskich okazjach produkt, na który bardzo długo czekaliście, czyli Cocowow. Jest to mleczko do kokpitu i wszystkich plastikowych elementów, które po pierwsze delikatnie ściemnia nam plastik, a przede wszystkim odpycha nam kurz przez długi okres czasu. Do końca dzisiejszego dnia minus dwadzieścia procent. Link zostawiam Wam w opisie. No to witajcie moi drodzy w kolejnym Wrap Life'ie. W dzisiejszym odcinku, tak, wyjazd na japfest. Jak widzicie, no niestety, ale nie udało nam się nagrać tego wstępu przed Japfestem, ponieważ byliśmy wszyscy tak zaaferowani pakowaniem i tym wszystkim, co się tam będzie działo, a działo się bardzo dużo rzeczy, że dogrywamy sobie ten wstęp teraz. Także jeżeli to oglądacie, to jest dobry moment, żeby kliknąć suba, dzwoneczek, żeby być na bieżąco i wbijajcie na Instagrama, który jest wcześniej. Co w dzisiejszym odcinku? Po miniaturce już widzieliście, jeden z naszych byłych współpracowników oświadczył się na Japfeście przy drifcie. No mega dużo pozytywnych emocji, musicie to zobaczyć. Oprócz tego lataliśmy furami bokiem, oprócz tego lataliśmy helikopterem, oprócz tego bawiliśmy się z wami. Wszystko zobaczycie w tym materiale, także oglądajcie go do końca. Witajcie moi drodzy na Japfeście, właśnie się rozpakowujemy, przyjechaliśmy, wszystko jest z nami. Razem z naszą Franią. Tym razem bawimy się na Japfeście, jesteśmy tutaj całe trzy dni. Tak, mam ziomeczka.
Blancik.
Ła, ej, weź go nie bij, ty. Chciałbyś, żeby ktoś ci tak...
Dobra, tu jest wejście, czyli lecisz tam.
Tego nie lubię.
Wlatują w przód, a czarny idzie.
O, weź to odkacz.
O, zobacz, podjeżdżam namiot.
Gacia.
W trakcie, kiedy oni rozkładają w trójkę namiot, ja już prawie rozłożyłam swój.
Tarek, wiesz, gdzie jest ta zapalniczka w Skodzie?
Dwa razy ci już pokazywałem.
Ale to wypada cały czas.
No nie wypada, jak naciągniesz. Zobacz sobie obok, jak jest zrobione.
Dobra, już.
No nie! Wrapster to nie umie składać namiotu.
Bawi, wrapster uczy.
Tak?
Ja nie umiem.
I teraz przekręć to tu.
Pierwszy namiot w swoim życiu rozkłada i się kurwa mądrze.
O. I tutaj wbij. To nie jest na moje, na moją cierpliwość takie namioty.
Tak?
O, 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 bo wypierdoli.
To musi być osobno chyba już, wiesz?
Najgorszy namiot, jaki rozkładałem. A w życiu tych trochę namiotów już porozkładałem jakieś trzy.
Mmm.
Ciepłe. Pokaż. Ja nie będę narzekał, może być ciepłe.
Trzy, dwa, jeden!
Chciałem powiedzieć, że każdy mnie wychuj, sam swój namiot rozkładałem. Dziękuję.
Helikopter! To wieczorem. <laughs> Ustawienie jest bardzo podobne. W tamtym roku Karolina Pilarczyk też była tutaj, bo pamiętam. O, idę się przywitać.
Hej!
Miło cię widzieć.
Cześć, miło. I proszę ciebie bardzo. Dla całej ekipy.
O proszę, dziękujemy bardzo.
Dla was! No.
Masz do wymiany koło. Albo z lewej, albo z prawej strony, na drugą stronę. Musisz wykręcić te śruby i pobić rekord.
Okej, a gdzie jest start, stop? To samo się zatrzymuje?
Taki duży czerwony przycisk.
Okej. A, tam, tutaj, dobra.
Dawaj. Do... Łap wszystko, łap wszystko. Podpowiadam. Widzę, że kolega jest rozluźniony, jeszcze mu nic nie wypadło. Jak to zrobi za pierwszym razem, to znaczy, że oszukiwał. <laughs> Ale patrz, ma dwadzieścia, ma siedemnaście, teraz się trafi, żeby mu nic nie wypadło. Będzie, będzie rekord dzisiejszy. Pa, ostatnia śruba! dwadzieścia trzy! Dawaj, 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 dawaj! Ej, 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 bliziutko! No to musimy się napić. <laughs>
Namówiłeś.
Tak, żeby tylko emocje nie bolały. Łapiemy wszystkie śruby, przenosimy koło razem ze śrubami na drugą stronę. Próbujemy, próbujemy trafić. Zaraz całą maszynkę przeniesiesz, ale tak, zagłaśnijmy te emocje. Swoim kolanem. Zobacz, jak tutaj niektórzy przenoszą już śruby. Może będzie rekord?
Nie.
Widzimy się później.
O, to są i oni. Macie pranie?
<laughs> Mamy. A wpadasz?
To wpadnę później.
No to zapraszamy.
<laughs> Obowiązkowo.
No i jest dostęp do wody, bez kolejek. Także można zorganizować imprezę masową i tak, żeby ludzie nie poumierali na słońcu. Siemano. Hejka.
No mnie nie poznajesz?
Nie. A już raz się nie poznałem kiedy?
Tak, na Osace mnie teraz nie poznałeś.
On na Osace nikogo nie poznawał.
Ja na Osace, proszę ja ciebie. Na Osace to ja siebie nie poznawałem nawet. Nie nagrywaj tego.
No, ja ciebie też. <laughs> Nie.
Jest i on, kur... Dzień dobry.
Siema, byku!
Dobra.
Co tu się dzieje?
No to się dzieje, że po prostu chciałem docenić waszą robotę.
Chodźcie tu we dwójkę.
Nie, nie, poczekaj, to wszystko, wszystko jest wy...
A, okej, to dozujmy emocje.
<laughs> Tak, to wszystko jest wyreżyserowane, nie?
<laughs> Dawaj.
Nie, nie, chciałem docenić waszą robotę.
Dziękujemy bardzo.
Cholerę mi się podoba y, to, co robicie, no i przede wszystkim ten Eclipse, na którego czekam.
Jezu, wszyscy czekają. A propos Eclipse'a. Mamy chwilę przestoju, ponieważ brakuje nam zderzaka tylnego i progów, żeby polakierować całą budę, bo musi to być, żeby to wszystko spasować i inaczej nie ruszymy. Jak ktoś ma jakieś dojścia lub wie, gdzie takie rzeczy można dostać, no to proszę o kontakt, bo po prostu jest dramat z tym. No nie mogę nigdzie znaleźć i chyba zostaną Stany tylko, a stamtąd wszystko idzie bardzo, bardzo długo.
No ale mam nadzieję, że nigdy w życiu nie, nie wystawicie go jako auto dla widza.
To tyle, słowo wstępu.
Bo zrobię wszystko, żeby go mieć, ale...
Nie, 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 nie. <laughs> Hmm, czekaj, <laughs> dałeś mi do myślenia.
<laughs> Dobra.
Basia, jakie mamy zatowarowanie?
Nie, on będzie za szybką stał.
Dobrze, dobrze, nie, mam nadzieję, że on będzie sobie tu stał i gnił u was, a nie u kogoś innego, u jakiegoś kogoś, kto nie będzie go po prostu doceniał. Tak chciałem się na razie pokazać, żeby, wiesz, tak po to przyniosłem.
Ojej. <laughs> Herbata!
O, y, dobry.
Dziękuję bardzo.
Myślę, że, że wam się przyda.
O proszę! A kto to rysował?
No ja.
Ty, ty takie rzeczy też rysujesz?
Też. <laughs> A tak, czyli jestem drugi.
Ej, dziękujemy bardzo. Super, patrzcie, jaki ładny. Jeszcze raz dziękuję bardzo.
Ale on jeszcze nie wie, że to nie jest wszystko, nie?
Dziękuję bardzo. To nie wszystko jeszcze.
Tak, jak skończycie już, to jedna, jedyna, y, mam nadzieję, że najważniejsza modyfikacja, brelok.
A ja mam już dwie. <laughs> Zobaczcie, a to dostanę jak będzie skończony?
<laughs> Tak, doślę.
<laughs>
<laughs>
Bardzo doceniam, naprawdę, mega. Mega doceniam, dziękuję bardzo.
Cieszę się.
Yy, no jestem w szoku, co mam powiedzieć?
Ja też.
Wiesz, bo jesteśmy tutaj chwilkę. Szkoda, że nie mamy auta. <laughs> Słuchaj, yy, możesz teraz powiedzieć do widzów, jeżeli je, do tych, którzy jeszcze nie subskrybują, co mają robić?
Oczywiście subskrybować kanał wrapster i wchodzić na sklep kropka wrapster kropka p l, tak?
I co klikać? Po co?
No, po rabacik. Z racji tego, że jest trzy dni, <laughs> to trzydzieści procent, a ty już sobie dalej tam powiedz co ja.
<laughs> O proszę, no dobrze, to możemy zrobić do końca dzisiejszego dnia.
Tak.
Do końca dzisiejszego dnia minus trzydzieści procent na wszystkie kosmetyki marki Wrapster i podziękuję, podziękujcie koledze, który się nazywa?
Noel.
Noel?
Tak.
Ale piękne imię, bardzo ładne.
No dziękuję.
<laughs>
Co to, Krzysiu, masz? Pokaż.
Pierścionek mam.
A ładny. Ile kosztował?
Dużo, dużo, bardzo.
Słuchajcie, jest totalnie chora akcja, której w ogóle nie przewidywaliśmy i to wyszło bardzo spontanicznie. Jak widzieliście, jest u nas na stanowisku Krzysztof, który u nas pakował paczki, na pewno go pamiętacie. Przyszedł do nas pogadać, napić się, powspominać, trochę poimprezować. Ale akcja wygląda tak, że Krzysiu dzisiaj wymyślił, że się oświadczy, a my mu w tym pomożemy. To R X osiem, które widzicie za mną, właśnie za chwilkę Kamilę wsadzimy do tego R X osiem. Oni się przejadą po torze, podriftuje sobie. Krzysztof będzie tutaj na już strefie tej zejściowej czekał, na samym środku, uklęknie z pierścionkiem. R X osiem zrobi kilka kółek wokół niego, no i Kamila wyjdzie, no i Krzysztof się jej oświadczy. Także trzymajcie kciuki, bo jestem mega podjarany tym w ogóle, bo to wyszło tak ba- bardzo spontanicznie. Wiesz, my to wymyśliliśmy trzy godziny temu i weź teraz się nie wystrzelaj, nie? Bo wszyscy są tym tematem tak podjarani, a ona tam siedzi <laughs> i nic nie wie, nie?
A to jest najlepsze, no nie?
<laughs>
Takie głupie pomysły są najlepsze moim zdaniem, no nie?
Po to tu też jesteśmy. <laughs> Załatwiłem ci ten przejazd.
Tak?
Tą, tą zieloną R X osiem. <laughs>
Serio?
No tak, i to teraz, teraz jedziesz. No mówię, że chcesz.
Kamila? No jest super! Spełniamy marzenie. Spełniamy marzenie, ale będę krzyczeć, także będzie świetnie.
Szybko i mocno, proszę.
Jak najszybciej postaram się.
Ale mi serce wali, ja pierd... O ja pierdolę! Zajebiście! O matko!
Krzysiu, gotowy jesteś?
Jestem gotowy.
Jak się czujesz?
Bardzo źle. Ściska mnie troszeczkę w żołądku, ale...
Teraz pytanie dla ciebie. Spójrz w prawo.
Wyjdziesz za mnie?
Ej, no powiedz coś! Powiedz!
Czekaj, czekaj.
Tak! Oczywiście, że tak!
Nie ma się!
Brawo!
Chcę, żebyś była moją żoną.
Nie płacz! Patrz, patrz to! Oczy mi się spociły.
Generalnie wszyscy płaczą.
Mordeczki, wszystkiego dobrego wam życzę. Dużo zdrówka, szczęścia i żebyście się kochali.
Dziękuję bardzo.
<laughs>
O, pięknie!
Dobrze wyszło, dobrze wyszło.
Mój człowiek, mój brat.
Wszystkiego dobrego. Zbychu, powodzonka. Chodźcie, bo was przejadą.
Wiedziałam o tym już wcześniej.
Brawo, ziom! Byłeś pierwszy. Się wzruszyłem. Zajebista chwila, k***a, naprawdę. Mega.
Odkładajcie kasę na ślub.
Najbardziej stresująca sytuacja w moim życiu. Mniej się stresowałem, kurwa, przed prawem jazdy, jak zdawałem. Naprawdę to jest bardzo stresująca sytuacja w moim życiu. Nie polecam nikomu.
Ale nie, spoko, było bardzo fajnie.
Dobra, to co? Część oficjalna za nami, teraz część mniej oficjalna i początek wam pokażemy, ale standardowo nie wszystko.
E no luz! Jest, trzyma się! Musi być dobrze, żeby było lepiej. Także nie w piwo.
Nie no, patrzcie, o.
Proszę bardzo.
Zobaczcie te, ten widok.
Od serca. Od serca.
Jeszcze nie ruszone.
Nie, po prostu wyłączasz tryb pracy.
Ta Frania jest smutna, bo tutaj nikt nie chce przychodzić, no i musimy iść do ludzi sami.
A, a właśnie, a propos wtorku.
Siemano, wszystkich witam tutaj na vlogu, jesteśmy na E P S-ie, tu jest Czaro.
Ba, popracował parę tygodni, już mu się włączy kurwa tryb influencera, nie?
Tak, i, i się Gwiazdor włączył. To jest Czaro.
No jedziesz z tematem, no.
Ale czekaj, teraz sobie zestresowałeś. <laughs>
Ja...
I oklejenie auto za darmo.
A nie jesteś, to cię, to cię zabiorę.
Nie, nie.
Ja dole, k***a mać.
Ósme!
Chodzi kolega i do piekarni mówi: poproszę ch, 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 niech będą bułki.
Przychodzi typ do piekarni i mówi tak: poproszę te bułki. Czy te bułki są z dziś? A ona: nie, Mieczysław. Jest tak suche, że muszę se polać.
Dawaj! Dorwi! A teraz, dzień dobry. Bardzo! Proszę! Proszę! Pojechali!
Dobry!
Dobra, to na hejnał. A ty, Mati?
Ja jem murzynka. Ten murzynek jest zajebisty. Weź sobie kawałek.
Dobry!
Proszę bardzo, go, trzy, cztery, do dna.
Hop. Dobre, zajebiste, ale boję się, co będzie potem, naprawdę się boję.
Mam, mam flashbacki z Osaki, kurwa.
Można jeszcze dokładeczki? Kurwa, pytasz dzika, czy sra w lesie, kurwa.
Mati, zaczeka, zaczeka sporoła.
To on biega tak parą.
Au! Au! Jest mi bardzo, bardzo fajnie. I tak ma być. Naraz do buzi. I wszystko, i wszystko. Trzy, trzy, cztery. Do buzi. Pi, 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 pi.
My na densy, Mati?
Tak.
O, dobrze, energetyk jest. Także możemy powoli kończyć ten materiał. Moi drodzy, jeżeli wideo Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję na kanale, dzwoneczek, żeby być na bieżąco i wbijajcie na Instagrama, gdzie jest wszystko wcześniej. My, tak jak widzicie, przeżyliśmy ten japfest. Jeżeli widzieliście się na materiale, koniecznie piszcie w komentarzach. Ja się z Wami żegnam. Pamiętajcie o promocji Cocowow, minus dwadzieścia procent do końca dzisiejszego dnia. Link zostawiam Wam w opisie. A teraz my jedziemy odpoczywać. Trzymajcie się. Cześć. Jak Adam Małysz. Ui! Moi drodzy, i kto został do tego momentu, pisze w komentarzu japfest dwa tysiące dwadzieścia dwa. Już zapinam pasy czego. Elo!